No teraz widać ci oczy. Teraz widać twoje oczy, widać ci oczy, twoje oczy. Twoje czarne oczęta. Przez te oczy czarne jak węgle. <laughs> Za daleko uciekłeś. Och ty, och ty, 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 ry, ty. Och ty, ry, ty, ty. Będziemy się bawić w ganianego, nie? Chowanego w berka. Dobrze. No, teraz mi się podoba. Teraz się dobrze ustawiłeś. Och, jak pięknie. Ale zapozowałeś, laleczka. No lalka. Wreszcie czekałam na taką pozę. Pozę. Pozycję. O, i teraz wreszcie widać ciebie, twoją urodę. A nie, że długa łapa, długie ucho, długi nos, długi ząb. Bo to wszystko jest od ujęcia zależy, od perspektywy, perspektywy. A tutaj mam ciebie jak na talerzu.